Witam w kolejnym odcinku Days Gone <clears throat> ze znajdźkami materiałów wybuchowych. O, naprawmy sobie motor.
Jakoś to ogarnę. Ma wystarczy.
Jeżeli ktoś robi platynkę, to musi tam chyba sto czy dwieście części wydać na naprawę motocykla. <clears throat> I teraz tak, stąd, gdzie byliśmy w poprzednim odcinku, teraz przenosimy się tu na farmę Żelaznego Majka. Dobrze, to jest ta farma. Tu mamy łóżko. Jest wieczór, to prześpimy się
O, przymknę tylko na chwilę oczy.
do rana, żeby, bo w dzień jest łatwiej, nie ma, nie ma tylu rojaków. W nocy jak strzelasz, to mogą się znikąd nazlatywać.
Pora już w drogę.
Dobra, mamy. Czyli jeszcze raz, żeby do rana.
Kimnę się tylko na chwilkę.
Chociaż jeśli ktoś nie chce, to może nawet po ciemku jeździć. To
Dość tego.
w zasadzie nic nie zmienia, jeżeli komuś się bardzo śpieszy, żeby szybko zdobyć dane materiały.
W drogę.
Oczywiście na tej mapie nie będziecie mogli od początku. Na początku gry to możecie szukać na tej mapie i na tej mapie tych rzeczy. Dopiero później, im będziecie dalej wchodzić w te mapy, tym będziecie mogli więcej tych rzeczy znaleźć. I teraz tak, jesteśmy tu na farmie. Z tej farmy musimy tu na dach tego budynku wejść. <clears throat> Potem musimy pojechać tu, gdzie jest to jeziorko. Potem pojedziemy tutaj do tego domu i później pojedziemy tutaj na dach tego budynku. Dobra, to najpierw jedziemy tu. O, możecie sobie roślinkę od razu pyknąć. No ja nie mogę, bo akurat tej roślinki mam max.
Musicie uważać, bo z samego rana wilki atakują. One lubią atakować rzadziej w dzień, ale częściej właśnie rano i w nocy. O, to jest ten budynek. Tam za tym budynkiem jest ratusz. <clears throat> Można też przez okno tamto, o, przez tamto wejść z drugiej strony, ale tu wchodzimy na górę. Tutaj wychodzimy na dach i po drabinie idziemy wyżej. Tu mamy odnawialny złom. Mamy też snajperkę i tutaj mamy dwie rzeczy. Bomba wabiąca i granat błyskowo-hukowy. Teraz musimy zejść na dół, bo tu jest jeszcze jedno miejsce. Tu jak wyjdziemy, to tu jest budynek ze schodami i tam jest budynek ze schodami. To my wchodzimy, zdaje się, właśnie tu do tego pierwszego. Tylko nie do samego budynku, a tutaj. Tu mamy karabin, kałacha i dwie bomby dymne. No. Proszę, jest i karnister. Można się dotankować.
A, no to jazda.
No, kawał trasy, żeśmy się przeteleportowali.
Dobra.
A przypominam, że tu przyjeżdżaliśmy obok stacji benzynowej, także można też tu się zatankować. Teraz musimy się dostać tu, dlatego zrobimy szybki teleport tutaj. Dobra.
Musimy na górę wjechać.
Niedźwiedź, no super.
Jest to jeziorko, a niedźwiedź tam na dole gdzieś chodzi. No. Tutaj znajdziecie topór strażacki, <clears throat> apteczkę i mina zbliżeniowa, bomba wabiąca i granat odłamkowy. No, to znajdziecie tutaj. <clears throat> Teraz podejdźmy do motoru. Na wszelki wypadek zrobimy sobie szybki zapis. I teraz stąd musimy się dostać tu do tego domu. Ja go sobie oznaczę. A dobra, przejadę się tam. Bo myślałem, że się przele-, przeteleportuję do, do bazy, ale...
Nie właź mi w drogę!
O, o tu macie przykład, że zombiaki mogą was ściągnąć. No. No i mamy też uszy. No. Oho. Oho. Chyba słyszałem. Jest.
Jeszcze jeden powinien chyba być. No, dwa to tak na początku atakują cię dwa. Później to atakują trzy, a nawet zdarza się cztery. Raz miałem tak, że dwie watachy się połączyły i osiem wilków mnie zaatakowało. Dobra, to jest tak. Warto przeszukać ten duży dom, bo tam jest dużo różnych rupieci, ale nas interesuje ten, mniejszy. No to można na przykład wejść tędy i tu przez okno. Tak samo można wejść przez tamto okno. Dobra. Tu mamy wabik, a tu mamy zdalną bombę. No, wabik i bomba zdalna. Teraz tu schodzimy na dół. Tu mamy minę i granat odłamkowy. I tu mamy pistolecik szmelc Pier- pierwszej rangi, pierwszej klasy. No i tutaj mamy też dużo różnych rzeczy. O, tu jest na przykład ta puszka.
Chyba mogę coś z tego zrobić.
To się tutaj nazywa karnister, ale to jest puszka. Dobra. A, to jest druga strona. No to można tędy też wejść. E, Dobra. Następne miejsce to jest tak, o, z ciekawostek. Warto przeszukać te chaty. Tu jest dużo butelek i dużo właśnie tych puszek. Warto też przeszukać ten obszar. Dużo rzeczy tu można znaleźć. A my teraz jedziemy tutaj. Tu w garażu powinien być karnister. No macie też kij baseballowy. O, nie ma karnistra. No w każdym razie w tym dużym domu jest gdzieś karnister na pewno. Teraz wam nie powiem, gdzie jest, ale warto przeszukać to miejsce. Na pewno znajdziecie karnister. Ja mam jeszcze, ja mam duży bak, to mam jeszcze paliwo.
osiemset trzydzieści metrów jeszcze. Ja pojadę sobie drogą.
Zwierzę na drodze. A, niebezpiecznie. I to nawet mimo małego ruchu.
A. Aha, to jeszcze nie ten wjazd. Ja już chciałem na żelazny stok jechać, przecież jeszcze w tym rejonie mamy jedno miejsce. O, to jest tutaj. Ale to jakiś znak zapytania jest, czyli może być, że będą tutaj bandziory. No dokładnie. Słyszałem bandziorów. To jest ten budynek, o który nam chodzi. No dobra, to niech oni tam się tłuką. A my wchodzimy tutaj. I co my tu mamy? Bomba rurowa i bomba zbliżeniowa. No i karabin. O, tam się tłuką. O. Dobra, to niech oni się tłuką. A my teraz pojedziemy na żelazny stok. I tutaj jest taka pomarańczowa kropeczka, tu jest namiot. To tu musimy się dostać. Ja zaznaczę, że tu muszę motorem podjechać. Dobra. Czyli teraz jedziemy od Żelaznego Majka, od Lost Lake na Żelazny Stok. Yy, jakby ktoś potrzebował, proszę, jest laweta i jest paliwo.
Właśnie tak. Świetnie.
I wjeżdżamy teraz na żelazny.
Nie, nie, nie. Snajper.
Snajper? Jest!
Głupku, to była twoja ostatnia pułapka.
Snajpera mamy z głowy, ale jeszcze tu będą. No, chodźcie tu. Co ty tak biegasz dziwnie?
Już ci się nie przyda.
Oj, nie to. Miałem to zrobić, przeszukać go. Dobra, i ten. Proszę, tutaj karnister z paliwem leży. siedemdziesiąt metrów. O. Jakieś szalone dzikusy. Dobra, tu wchodzimy. O. Tutaj jak chcecie, możecie, jeżeli walczycie o platynkę, to rozwalić kamyczki. Aha, tutaj roślinka. Tutaj macie jeden ze znaczników. Ten znacznik, jak odkryjecie bunkier, to ten znacznik będzie pokazany na mapie. I tutaj macie namiocik. O, tu macie apteczkę, która się odnawia i w skrzynce aż cztery rzeczy. Bomba zdalna, granat odłamkowy, granat błyskowo-burzący. I, aha, i mina, którą wzięliśmy. No. Zobaczmy, ile tego nazbieraliśmy. Min mamy sześć.
Miny zbliży-, mina zbliżeniowa. Mamy trzy i jedna zdalna. Dwa wabiki, pięć bomb wabiących, dwie bomby dymne i pięć granatów błyskowo-hukowych. Teraz tak, tego mamy sześć, to dobrze by było jedną zostawić, o, żeby nam się nie plątało. Mamy granat, pięć granatów, już zebraliśmy trzy bomby rurowe, pięć małych mołotowów, dużego jeszcze nie mamy, ale za chwilę będziemy mieli też i duży. Także tu mamy sześć komplet przy maksymalnym obciążeniu, czyli jedną musiałem zostawić. Chociaż nawet jeżeli chodzi o miny, to mogę zostawić jeszcze jedną. Chociaż nie to <laughs> miałem zostawić, tylko tą. O, coś tu chodzi. Nie wiem gdzie. Ewidentnie tam coś chodzi, po drugiej stronie. A teraz wam pokażę następne miejsce. To będzie tutaj, gdzie ze skizem się dostawaliśmy na, na żelazny stok. Ze skizem to żeśmy gdzieś jakoś... O, ze skizem żeśmy tędy wchodzili. Tu, tu i tu on tu nam podawał drabinę. O! To puma, ten lew górski. Duży kotek. Gdzieś tam szaleje po drugiej stronie skały. Dobra. <clears throat> Jedziemy.
To jest to miejsce, gdzie tam przy ognisku się cieli ci idioci, a myśmy tu skakali stąd. Dlatego tu musimy wejść i po wejściu od razu na lewo. Tu ciśniemy do końca. Tutaj mamy topór wieczystych. Dobra broń. A na dole chodzi kotek, na dole jest. Proszę, i tu zobaczcie. Duży mołotow, mały mołotow, mina, wabik, zdalna bomba i bomba rurowa. Tu na liście pokazało nam trzy, ale widzieliście sami, było aż pięć. Że teraz tak. Mołotowów mamy sześć. Jeżeli coś będzie, to będziemy wyrzucać, ale coraz więcej tego zbieramy. Teraz jesteśmy jeszcze na żelaznym stoku. Musimy dojechać tu. Czyli wystarczy przyjechać tu na to skrzyżowanie. To jest ten ośrodek Cloverdale, gdzie pracowała Sara. I tu wystarczy motor zatrzymać i tu podejść. No, pieniek mnie zatrzymał, no. O, leci.
O, tu w bagażniku mamy też bombę zbliżeniową. Dokładnie. O. No to warto pamiętać, że tu w tym bagażniku w samochodzie jest bomba zbliżeniowa. Ale to jest pewnie jednorazowa. Yy, dobra, i teraz, teraz tu jesteśmy. Tu jest wejście. O, tu muszę się dostać. Ożeż ty, kurde. To mnie zaskoczyła. No ale co, będzie mięso.
Okej.
No, tu wchodzimy. Tu mamy mołotowa małego. A w skrzynce mamy bombę dymną, yy, minę, granat odłamkowy i co to tam jeszcze jest? Yy, I zdaje się wabik. Tak, bo to, co trzymam w ręku, nie wabik, to jest bomba wabiąca. O, to jest bomba wabiąca. Wabik jest bardziej kwadratowy. Czyli to jest bomba wabiąca. Aha, i tutaj jest jeszcze ostrze wieczystych. Dobra, czyli jeszcze zostały nam dwa regiony. Wysp, wyspa, Wyspa Magów, Crater Lake i ta autostrada dziewięćdziesiąt siedem. To myślę, że pokażę Wam to w następnym odcinku i zaczniemy też z tego miejsca. To na razie trzymajcie się ciepło i do zobaczyska, do następnego odcinka. Na razie.